Witajcie, foldermaniacy. Dzisiaj mniejszy brat omawianego niedawno modelu Deep Sea, czyli Petrified Fish Simum. Zaczynamy. Model Simum, tak jak wspomniałem, jest mniejszy, ale wcale nie jest mały, bo długość całkowita tego noża to 206 mm. Głownia ma 89 mm długości, 3,5 mm grubości, a cały nóż waży 121 gramów. Ja akurat bardzo lubię noże do takiego używania codziennego w okolicach 20 cm, dlatego model Simum bardziej nawet wpasowuje się no, w te moje potrzeby niż model Deep Sea, który troszkę dużawy mi się wydawał. Głownia to trailing point, chociaż we wszystkich sklepach widzę clip point i nie wiem. Dla mnie to taki trailing point bardziej. Mamy tutaj zbrocze idące przez praktycznie całą długość blisko grzbietu. Łożyska ceramiczne, kulkowe łożyska ceramiczne, na których głownia pracuje. Otwieramy nóż fliperem. Możemy, ja sprawdzę, ja nie dam rady. Może komuś się uda to uszczypnięciem otworzyć. Ta głownia bardzo głęboko chowa nam się w rękojeści, w związku z czym no, utrudni to inne formy otwierania. Jest flipper, tego się trzymajmy. Böhler K110 to stal, z której głownia została wykonana, a wykończenie to taka pionowa satyna. Bardzo ładnie to wygląda, ale trzeba oczywiście pamiętać o tym, że stal narzędziowa K110 nie jest stalą w pełni nierdzewną, w związku z czym wymaga pewnych zabiegów pielęgnacyjnych, by ciągle tak wyglądała. Jeżeli zostawicie nóż wilgotny w jakimś wilgotnym miejscu, nie będziecie go od czasu do czasu pielęgnować, czy nie nasmarujecie, mogą z czasem pojawić nam się tu rdzawe nalociki, jakieś kropeczki, a trzeba o tym pamiętać. Logo producenta na rękojeści, częsty zabieg u Petrified Fish, chyba tylko te najtańsze modele tego loga nie posiadały. I bardzo ładny, miedziany taki pierścień, czy miedziowany, nie wiem, pierścień wokół pivotu. Ten pierścień mamy też z drugiej strony przy śrubce na Torx ósemkę. Reszta śrubek rękojeści to Torxy szóstki, łącznie z klipsem.
Rękojeść to stalowe linersy odchudzane po obu stronach. Liner lock, znowu zabieg taki estetyczny i funkcjonalny przy okazji, bo mamy tutaj sfrezowany listek blokady, który ułatwi nam odblokowywanie noża, ale przez to blokada wydaje się cieńsza, niż jest w rzeczywistości. Ona ma tutaj no, pewnie około 2 mm grubości tak naprawdę, a wygląda na cieńszą. Stalowe linersy, tak jak wspomniałem, liner lock, okładki z mikarty w dwóch wersjach kolorystycznych. To jest takie kaki, tu mamy chyba określane jako czarne, ale wiadomo, że jest to taki grafit przecierany, jak to w przypadku mikarty bywa. Te kolory nie są jednolite, a mikarta ma to do siebie, że patynuje z czasem i zmienia swoje odcienie w trakcie użytkowania, kiedy gdzieś tam się przybrudzi, przymoczy, czy złapie troszeczkę tłuszczu z rąk, czy z czegoś, czym będziemy ją nacierać, bo tak też można. Backspacer wykonany z G10, ale w kolorze okładek. Same linersy nie są chowane, w związku z czym widać tutaj tego przekładańca Micarta, stal G10, stal Micarta i klips, który jest klipsem typu deep carry, w związku z czym nóż całkowicie znika nam w kieszeni, ale klipsa nie przełożymy na żadną ze stron, tylko w pozycji tip up dla osób praworęcznych. Sporych otworów otwór na linkę, nawet większy niż w modelu Deep Sea, w tym większym bracie modelu Simum, w związku z czym tu nie ma najmniejszego problemu z przeciąganiem nawet grubych parakordów, a mechanika noża jest naprawdę bardzo przyjemna. Ergonomia jest fajna, nie jest tak przyjemna jak w modelu Deep Sea, bo jednak to zgrubienie tutaj na rękojeści troszeczkę wymusza pewien chwyt. W dodatku sama rękojeść jest węższa, co sprawia, że dużo lepiej nóż nosi nam się w kieszeni, ale troszeczkę mniej wypełnia on nam dłoń. Nie jest niewygodnie, to trzeba przyznać, że tu jest naprawdę wygodnie. Natomiast chwyt modelu Deep Sea sprawia, że tamten nóż no, idealnie ląduje w dłoni, jest dużo lepszym kompanem jakichś cięższych prac. Ten nóż z racji trochę mniejszej wagi, trochę mniejszej długości, no, bardziej nadaje się za to na typowy nóż EDC, który będziemy nosić przy sobie zawsze w kieszeni, chociaż no, Miłośnicy Cold Steela nie mają takich w ogóle obiekcji, bo oni potrafią nosić 250-gramowe kolosy po kieszeniach, w związku z czym co kto lubi. Link do sklepu, gdyby ktoś był zainteresowany modelem Simum, wrzucę w opisie. Pamiętajcie o rabacie grupowym dla foldermaniaków. 10% urywacie z ceny noża. No i tyle na temat modelu Petrified Fish Simum. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się.